Dopiero teraz, widząc ją w łóżku, zorientowałam się, jaka jest gruba. Tego nie wzięłam pod uwagę, obmyślając mój plan. Nie wiedziałam, czy Głos będzie w stanie dotrzeć do wozu, a jeśli nie zdoła na niego wsiąść, nawet we trzy nie damy rady jej wepchnąć. Zamierzamy stąd uciec, oznajmiłam. Możesz pojechać z nami. Znam miejsce, w którym otrzymasz pomoc. Będziesz tam bezpieczna. Przełknęłam z trudem, wiedząc, co muszę zaraz powiedzieć. Za domem stoi wóz. Możesz na nim pojechać. Ale jeśli chcesz się stąd wydostać, musisz sama do niego dojść i wsiąść do środka. O ile jesteś w stanie. Głos spróbowała się dźwignąć, ale bezskutecznie. Chwyciłam ją za rękę i pociągnęłam. Kiedy to nie wystarczyło, Kobrach objęła mnie w pasie i szarpnęła. W końcu udało nam się postawić Głos na nogi. Kiedy doszła do progu pokoju, oddychała ze świstem, a przy tylnych drzwiach jej płuca pracowały już jak dziurawe miechy. Byłam pewna, że padnie, nim zdoła dotrzeć do wozu. Nie mogła otworzyć ust, więc wciągała powietrze przez zęby. Ile czasu minęło? Ile go zostało, nim właściciel konia zauważy jego zniknięcie? Nasze matki wiedziały, że poszłyśmy do Kobbi i że Chain ma dziś służbę, więc zapewne uznały, że zostałyśmy u niej na noc i nie będą się nas spodziewać wcześniej niż na śniadaniu. Specyfik, który kupiłam od aptekarza, powodował letarg, więc o ile wszystko pójdzie dobrze, Chain zaśnie i nie obudzi się, póki nie przybędzie poranna zmiana opiekunów. Głos, zdesperowana i zdeterminowana, z wysiłkiem stawiała kolejne kroki. Szłam przy niej, nie mając pojęcia, co zrobię, jeśli upadnie. Tachne przytrzymywała konia, natomiast Kobrach pobiegła z powrotem do domu. Wróciła z zawiniątkiem, które rzuciła na tył wozu. Ubrania, wyjaśniła. Dotarłyśmy do kamienia, po którym Głos miała wsiąść do wozu. Chwyciła się poręczy i pociągnęła. Obie z Kobrach pchnęłyśmy ją w górę, podczas gdy Tachne przytrzymywała konia, żeby się nie spłoszył. Wreszcie Głos znalazła się na wozie na czworakach, dysząc ciężko z wysiłku. Połóż się, nakazałam jej, a Kobrach po raz ostatni pobiegła do domu po koc, żeby nakryć nim Głos, póki nie wyjedziemy z wioski. Zajęłam miejsce przy głowie konia i jeszcze raz zmówiłam modlitwę do każdego bóstwa, które zechce mnie wysłuchać. Proszę, niech wóz wytrzyma jej ciężar, niech koń okaże się dość silny, by uciągnąć wóz. Proszę. Koń naparł na uprząż, z wysiłkiem robiąc pierwszy krok.
Udało mu się. Wóz ruszył. Oś się nie złamała. Dobry konik, szepnęłam. Jesteś silny i odważny. No dalej, dobry konik. W ciszy nocy słychać było jedynie stukot końskich kopyt i turkot kół wozu. Żaden inny dźwięk nie zakłócał spokoju wioski. Dwa dni trwała podróż do wizji, w wozie zaprzężonym w parę wypoczętych koni, które mogły kłusować przez wiele mil. Ile zajmie wozem ciągniętym przez na wpół zagłodzonego konia, który ledwie jest w stanie iść stępa? Minęłyśmy ostatni dom wioski i zostawiłyśmy wioskę za sobą. Już odetchnęłam z ulgą, kiedy usłyszałyśmy tętet końskich kopyt. Ktoś się do nas zbliżał. Szłam dalej, wciąż szepcząc słowa zachęty koniowi. Kobrach przemknęła na drugą stronę wozu i zgarbiła się, żeby nikt jej nie zauważył. Tachne szła za wozem. Podjechał do nas jakiś mężczyzna, prowadząc za sobą zapasowego konia. Wydał mi się znajomy, ale dopiero kiedy Tachne wydała stłumiony okrzyk radości, rozpoznałam w nim młodzieńca z bazaru, tego samego, z którym flirtowała podczas naszego pobytu w wizji i w którym najwidoczniej się zakochała. Wątpię, żeby wiedział, kim jestem i żeby w ogóle go to obchodziło. Zsiadł z konia i wcisnął mi w rękę wodze i pobiegł do Tachne. Porwał ją w ramiona i przytulił mocno. Przepraszam, powiedział. Przepraszam. Pewnie myślałaś, że cię zawiodłem, że nie przyjadę. Świat. Pojawiły się opóźnienia i... Kobrach obeszła wóz i popatrzyła na konie. Czy potrzebujecie obu? Spytała, a coś w jej głosie sprawiło, że wszyscy zamarliśmy. Ja... Młodzieniec obejrzał się na konie, a potem spojrzał na Kobrach i nieznacznie wysunął się przed Tachnę, zasłaniając ją własnym ciałem. Straciłyśmy ją, pomyślałam. Jeśli nie pozwolimy jej odejść, zniszczy nas. Tachne najwyraźniej też to zrozumiała, ponieważ spojrzała pytająco na swojego ukochanego. Damy radę pojechać na jednym koniu? Nie miałyśmy pojęcia, o co go prosimy. Nie wiedziałyśmy, co utrata konia będzie oznaczać dla jego rodziny. On to wiedział. Mimo to podszedł do koni, odwiązał tego drugiego i podał wodze Kobrach. Weź go. Wsiadła i obejrzała się na niego. Niech bogowie i boginie losu i szczęścia ześlą ci same złote dni, powiedziała. A potem ruszyła z powrotem do wioski. Nie wiedziałam, co zamierza, ale byłam pewna, że powinnyśmy uciekać. I to jak najszybciej.
Jedźcie przodem, zdecydowałam. Torba z rzeczami Tachny jest za duża, żeby przytroczyć ją do siodła. Jeśli przyniosę ją później na stragan należący do twojej rodziny, to czy do niej dotrze? Tak, popatrzył w stronę wioski. Ale zostaniesz... Dotarłyśmy tutaj, działając razem, ale teraz musimy się rozdzielić. Ucięłam jego protesty. Pomyślałam o tablicy stojącej przed mostem do wizji i zwróciłam się do Tachne. Musimy pozwolić, by nasze serca wybrały cel podróży. Tachne uściskała mnie. Jej kochanek przyjrzał mi się uważnie, jakby chciał zapamiętać moją twarz. Podróżuj bez bagażu, powiedział. Wsiadł na konia i wciągnął Tachnę na siodło za sobą. Ruszyli oboje drogą prowadzącą ku wizji i ku wolności. Zostałam na drodze, czując się strasznie samotna. Wiedziałam, że nie jestem sama, ale nie mogłam patrzeć na moją towarzyszkę. Nie mogłam ofiarować jej nadziei ani pociechy. Mogłam nas ocalić albo zawieść. Chodź, koniku, powiedziałam cicho. Chodź, mamy przed sobą długą drogę. Koń naparł na uprząż i z trudem zrobił pierwszy krok, a potem następny i następny, a każdy z nich zbliżał nas do naszych marzeń.